Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec i witam was wszystkich bardzo serdecznie w 16. odcinku z gry Detroit Become Human sezon drugi. I mamy Karę, moi drodzy, z... jak ten... Luther z Lutherem, dobra. Pamiętam, że w poprzednim sezonie, no to była taka lipa tutaj dość. Z Lutherem chyba, on gdzieś tam mi w ogóle odleciał, odfrunął, w sensie, wiecie, no jakby nie przeżył chyba tego. Tak mi się wydaje, albo nie wiem, może zmyślam teraz, nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że coś tam było inaczej na pewno, w sensie nie fajnie, nie fajnie. <clears throat> O, pogoda.
Nigdy nie widziałam śniegu. Jest ładny.
Spowalnia nas. Ale przynajmniej nie spotkamy po drodze żadnych ludzi.
W sumie u mnie teraz też, słuchajcie, pada śnieg i to tak giga pada śnieg, naprawdę mega turbo. Samochód.
Dobrze, że Zlatko miał auto. Nasza mała Alice nie będzie musiała marznąć.
Widziałem je kiedyś w garażu. Nie wiem, czy Zlatko w ogóle go używał.
Mhm. O, możemy coś włączyć.
Nadal nie odnaleziono androida AX-400, który zaatakował właściciel.
Dalej.
Konflikt arktyczny przybrał dziś rano. Wykryto usterkę. Włączono hamulce awaryjne.
Czy to przez nasze radio? No weźcie, nie gadajcie nawet tak.
Kiepsko to wygląda.
To chociaż może jakieś ogrzewanie włączcie, czy coś. Zbadaj silnik, no dobrze. No tutaj chyba się nic nie będzie dało zrobić z tego, co pamiętam. No Kara, i co ty zrobisz, powiedz mi?
Co teraz zrobimy?
Bo ja wiem. Pójdziemy dalej na piechotę.
Jest na minusie, Alice zamarznie. Musimy znaleźć jakieś schronienie.
Tutaj nie ma się gdzie zatrzymać, Kara.
No to trzeba coś wymyślić, no czym prędzej. Aha, Boże, ja myślałem, że na coś czekamy, co ona powie. Ja tak stoję, <laughs> słuchajcie, jak taka kukła, no dobra. A co z tym silnikiem tu się dzieje? No autko ładne, no. No ładne, podoba mnie się. To co, idziemy po Alice, czy co?
Znajdź schronienie, no ale gdzie? Przecież jesteśmy na środku niczegoś, pustegoś, czegoś. A tam dalej możesz biec na przykład? Tu też jakiś zajazd jest. Tylko pytanie, czy my tu możemy, czy nie możemy? No, nie ten guzik chyba. Czekajcie, LB. LB. Pirates Cave. No, to chyba tutaj będziemy musieli się przyczłapać.
Tam coś jest.
Czy to jest to wesołe miasteczko?
Musimy się gdzieś schować. Nie możemy siedzieć na mrozie.
No dobra, no. No nie możemy, ja wiem, no przecież...
Chyba już dawno tu nikogo nie było.
Czekaj, czekaj, tam coś było. Tu coś było. Co to? No i co? Już wiesz, gdzie chcemy pójść, czy jeszcze nie bardzo? A może tak od prawej zaczniemy? Albo nie wiem w sumie od jakiej. Mamy tu coś? Możemy tu coś? Nie możemy tu nic. Czekaj. O, tu coś możemy.
Znalazłaś coś?
Nie. Nic, gdzie można by przenocować.
Niebezpieczeństwo! Tam coś świeci, ale czekajcie, tutaj też coś mamy. No dobrze. A możesz iść? Dziękuję. Tu coś jeszcze jest.
Strzeżcie się! Niebezpieczeństwo czai się za każdym rogiem.
Ojoj. Ojoj. No i pytanie. O, czekajcie, tu... Tutaj ktoś jest. <gasps> Pan zamarznięty taki, ten biedaczek. No nie, no weźcie, trzeba go odmrozić. Mogę do ciebie? Hi!
Witajcie na Wyspie Piratów, Wilki Morskie!
O Jezus!
Czeka was tu moc przygód! Witajcie na Wyspie Piratów, Wilki Morskie! Czeka was tu moc przygód!
On jest zamarznięty cały w ogóle. Trzeba go... Coś jakoś? Kara, weź z nim coś zrób. Weź go jakoś, nie wiem, uchachaj albo coś. Tu mamy znowu, o, do odsłonięcia tablicę. Nic mi to nie mówi, gdzie my w ogóle jesteśmy. I co, nie mogę tego pana ożywić tak bardziej? No nie mogę chyba. Smutne. Tu nie wejdziemy chyba. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. A tam? Czy tu coś jest?
To miejsce jest w rozsypce.
No jest, no ale co zrobisz, Luther, no?
Ciężko będzie znaleźć tu schronienie.
No gdzieś na pewno się uda. Przecież pamiętam, że gdzieś tu byliśmy. Kiedyś. Tam coś jest. Poczekajcie, to... A tu, po tej stronie? No tu się nic nie świeci, naprawdę? Autka mamy! Ale nie możemy chyba nic z autkami zrobić, no wiecie co? Tu mamy karuzelę. Aha.
Kara! Powinnaś to zobaczyć. Chyba coś znalazłem.
No, ja wiem, bo też to przecież widziałem. Po prostu chciałem się rozejrzeć, no nie było mi dane, no.
Ja to zrobię.
On to zrobi, dokładnie. Łup. Super łup, ale super łup.
No i proszę.
No to jest ten pirate kolejny.
Nic lepszego raczej nie znajdziemy. Spróbujmy się rozgościć.
Zajmę się ogniskiem.
No dobrze, no zajmij się, no co. My sobie poczytamy w tym czasie, zobaczymy, co tutaj jest. Bla, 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 wychodzimy. A ważne, że zahaczone, tak? Okej. Alice, czy my możemy z tobą? Nie możemy z tobą nic pogadać. Tu coś jest, co to?
Sprawdź broń. No ja myślę, że lepiej ją mieć. Chyba.
Zostało trochę ciastek. Masz ochotę?
Nie, nie jestem głodna.
No dobra, ale w razie czego ciastka są. Czekajcie, czy my coś jeszcze mamy gdzieś? Tutaj coś się świeci. Jakaś lupa. O, jakieś, co to za zdjęcie? Coś możemy wziąć jeszcze. Aha, zdjąć te. Mhm. Zasłony. No dobra. Myślę, że tym możemy okryć Alice, tak mnie się przynajmniej wydaje, bo tu też, patrzcie, dachu nie ma, tragedia, dramat. Nie możemy, tak? A tu możemy, okej. A bo to jest poduszka!
Alice?
Ho! Ho! Gdzie ona jest? Dobra, to zanim pójdziemy do niej, to ja tutaj sobie się jeszcze Tu coś mamy. No i co widzisz? Nic nie widzisz. Nic nie widzisz. Czekajcie, gdzie jest? Tu coś jeszcze... A, to jest... Czy to jest, czekajcie, kolejna gazeta? Czy to jest ta sama, która była, którą my już czytaliśmy? To nie, to już było chyba. Czy to będzie o tym? Tak, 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 to jest to samo, dobra. A ona tutaj pola... No dobrze. A czy my możemy coś do Luthera jeszcze zagadać, zanim pogadamy z Alice? Nie.
Myślisz, że kiedyś będziemy jak oni?
Jak przekroczymy granicę, zaczniemy od nowa. Ty pójdziesz do szkoły, a ja może do pracy. Będziemy jak oni. Przeciętni ludzie.
Bardzo optymistyczna wersja.
Dopóki jesteśmy razem, nic innego się nie liczy.
Chodź. Powinna się położyć.
One jakoś tak cicho gadają w tym odcinku. W sensie, dla mnie też to jest za cicho, a nie mogę już tego bardziej podgłośnić chyba. Przytul Alice, dobrze.
Pocałuj ją.
Dobranoc, Alice. Słodkich snów.
Opowiesz mi bajkę, Kara?
W swojej pamięci mam 9000 bajek na dobranoc.
O wow!
Znajdzie się coś dla ciebie. To będzie bajka o pewnej księżniczce, która...
Księżniczkę weźmę. A co?
Nie, nie chcę takiej bajki. Wymyśl coś dla mnie.
A, taka jesteś sprytna.
To będzie opowieść o pewnej dziewczynce, która mieszkała sama w wielkim, starym domu. Marzyła, żeby być taka jak wszystkie dziewczynki, ale była inna. Bardzo ją to martwiło. Wtedy spotkała robota, który miał słuchać poleceń swojego pana.
Posłuszne.
Ale w końcu poczuł, że powinien się przeciwstawić. Więc sobie postanowili, że uciekną razem, żeby znaleźć bezpieczne miejsce. Po drodze napotkali wiele różnych niebezpieczeństw, ale trzymali się razem i pokonali je wszystkie. Na swojej drodze spotkali innego robota, który opuścił pana, żeby ich chronić.
Jak kończy się ta bajka?
Bardzo dobrze się kończy bajka.
Dotarli do wymarzonego miejsca i żyli długo i szczęśliwie.
Bajki zawsze mają szczęśliwe zakończenie, ale w życiu rzadko tak bywa.
Teraz pora spać. Jutro czeka nas wyczerpujący dzień.
Przyjdziesz powiedzieć mi dobranoc, Luther?
Tak. Tak, oczywiście.
No ale to jest takie nie fair, bo ona się musiała prosić, Luther, więc jakby sorry, trzeba było to samemu z siebie zrobić.
Dobranoc, Alice. Słodkich snów.
No dobra, to musimy teraz pogadać z Lutherem w takim razie. Nic więcej nie możemy tutaj już, nie wiem, zabrać. No tam jest tylko... To jest ta książka, prawda? W sensie ta gazeta to nie jest nic innego. Ona się cały czas będzie chyba świecić. No dobrze. Luther, show yourself i pogadamy sobie, chodź. Jak się tę kamerę zmienia, o tak. Tak się właśnie zmienia.
To słodkie dziecko.
Tak. Jest bardzo dzielna. Wiesz, co zrobisz, jak już dotrzemy do Kanady?
Plany.
Jakoś nie myślałem o tym. Nigdy nie byłem wolny. Wolny. Lubię to słowo. Ale jeszcze nie wiem, co ono znaczy.
Cały czas sypie.
Jutro czeka nas długi marsz. Trzeba wyjść wcześniej. Nikt nie może nas zobaczyć. Kara, czy ty nigdy nie zauważyłaś, że Alice jest inna?
Nigdy co?
Tak, oczywiście. To naprawdę cudowna dziewczynka. To znaczy nie mam zbytnio <laughs> porównania, ale myślę, że jest wyjątkowa.
I ja wiem, że jest wyjątkowa.
Kara!
Chronialis, oczywiście, że chronialis.
A wy to kto? Czego chcecie? Zostawcie nas!
Nie bójcie się. Nie skrzywdzimy was. Jesteśmy jak wy. My jesteśmy Jerry. Pracowaliśmy tu przed zamknięciem parku.
Same Jerry, słuchajcie, same Jerry.
Nie chcieliśmy was wystraszyć, ale czasem ludzie przychodzą nas bić, więc sprawdzamy, kto tu jest. Co tutaj robicie?
Szukaliśmy tylko schronienia na noc. Jutro stąd pójdziemy.
Dziewczynka. Od dawna żadnej nie spotkaliśmy. Dzieci uwielbiały się z nami bawić.
Czy to jest smutne wszystko?
Jest smutna.
Te ostatnie dni były dla nas trudne.
Możemy jej coś pokazać. Coś fajnego. Spodoba jej się. Chce zobaczyć?
Ona chyba raczej...
To niech idzie z nami.
Alice, nie wiem, czy to najlepszy pomysł.
No chodź, Kara!
Chyba nie masz większego wyboru.
Kara, no ale żeż idź też. Czy oni dla nas karuzelę włączą?
Zapraszamy!
Tak, możemy na karuzelę wejść. To jest w ogóle prąd w tym Luna Parku jeszcze? Ojej.
Mała może wchodzić na pokład. Nasza karuzela zaraz ruszy!
Pomóżmy jej. Ojej. Nie pamiętałem tego w ogóle zupełnie, absolutnie. W sensie wiedziałem, że ktoś tam do domu wtargnie, ale nie pamiętałem, że to tak się dobrze skończy. W sensie, że młoda będzie miała przejażdżkę.
Pierwszy raz widzę, żeby się uśmiechała.
Ostatnio nie miała wielu powodów do radości.
No to prawda. Ach. Pewnie koniec rozdziału, tak? No tak. Uśmiech na jej twarzy. Mamy osiągnięcie. Dobra, ja sobie tylko oczywiście zobaczę, kto i jak z moich znajomych wybierał. Co? Inaczej? <gasps> Patrz, nie no, Aha, bo to jest tak samo pewnie, tak? No tak. Chroń Alice. Patrzcie, ja jako jedyny chroniłem Alice. O, wow. Alice nie jest głodna. No, czad. Tam czegoś zabrakło, tu czegoś zabrakło w tej karczmie. No, trudno. A ile mamy w ogóle? 91% ukończenia. Wow. Nie wiem, czy to nie jest czasem najwyższy wynik. No okej. Dobra, moi drodzy, kończymy sobie na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Lowki, kiski, besoski. Buziakuję was serdecznie. Pozdrawiam. Weźcie sobie ciepłą herbatkę, napijcie się czegoś, rozgrzejcie się, bo na dworze, no u mnie przynajmniej jest tragedia i już za chwilę nie będę widział niczego, bo jest śnieg. Wszędzie śnieg. Ale w tym roku lubię śnieg. Słuchajcie, naprawdę, w tym roku lubię śnieg. Trzymajcie się, buzi, buzi. Pa, pa!